Ten przez kilka dni bieg wody, jak mi wiele przypomina.
Kolokacja. Kolokacja, kolokacja. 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 Kolokacja, kolokacja. Kolokacja. Kolokacja, kolokacja, kolokacja! Kolokacja! Kolokacja!
Być może moje wspomnienia są już mgliste, to było ponad dwadzieścia lat temu. Wojciech Stępień przyszedł do mnie do domu z chlebem i nożem. Poprosił o zrobienie mu kanapki. Zaproponował mi wspólną pracę nad kolokacją. Poprosił mnie o zrobienie rycin oraz napisania posłowia i wstępnia. Powiedział, nie rób przypisów, ja je sam zrobię.
Poznałem Piotrka <laughs> jakiś czas temu i nie mogę uwierzyć, że ten człowiek pomoże mi zrobić redakcję kolokacji.
Czujemy się z tym dobrze.
Czuję się bardzo dobrze.